Witaj, mój świecie. Witaj, przyjacielu, przyjaciółko moja. Dziś rozważałam w czasie medytacji niedawno zadane mi pytanie, czy możesz być duchowym człowiekiem oraz bogatym? Wiele osób uważa, że duchowość i pieniądze dobrze się łączą, a niektórzy nawet mają ograniczające przekonanie, że pieniądze, dobrobyt to jest coś złego. Powiem Ci dzisiaj, jakie są moje odczucia. Wiesz, ja naprawdę wierzę, że możesz być duchowym, a wtedy jesteś bogatym. Jedno i drugie nie wyklucza się. Jest w tym harmonia. Kiedy jesteś wdzięcznym, pomnażasz obfitość i radość. Miej kontakt z nieograniczoną obfitością Bożych łask w Twoim życiu. To świat oferuje Tobie piękno, dobrobyt, naturalne piękno Matki Natury. Wszystko dostajesz z bezwarunkowej miłości Wszechświata. Zobacz, to piękno towarzyszy nam każdego dnia. To dobrobyt naszej duchowości. To nie jest tylko dla ciebie, to jest dla wszystkich. Dla najbliższych, dla wszystkich ludzi, dla wszystkich społeczności całego świata. Zobacz, ile piękna. Każda pora roku przynosi nam radość. Każda pora roku to odrodzenie się na nowo. Piękna w Twoim sercu. Poznaj to duchowe piękno, które jest w Tobie, w każdym człowieku.
Zamanifestuj to bogactwo wszechświata w Twoim życiu, zamiast się smucić. Skup się na tym, co masz i co możesz mieć więcej. Wizualizuj wszystkie rzeczy, których dokonałeś, a nawet i bogactwo, które pragniesz, które może pojawić się w Twoim życiu. Polep swoje życie i życie osób wokół Ciebie uśmiechem, radością i działaj. Nie wstydź się swoich intencji, które dążą do osiągnięcia celu. Pamiętaj, każdy krok jest ważny. Każdy krok to potężne Twoje działanie. Pozwól sobie na piękno Twoich intencji, by się ujawniły. Pamiętaj, manifestuj Twoje intencje w świecie fizycznym. Musisz je całkowicie poczuć. Poczuć je w swoim życiu, w swoim umyśle, w swoim ciele. A następnie żyj. Żyj tak, jakbyś już był bogaty. I bądź wdzięczny za wszystko, co dostajesz. Podejmij metodę małych kroków. Poczuj piękno i bądź za wszystko wdzięczny, co otrzymujesz każdego dnia. Za co nawet co ci nie wychodzi. Zacznij każdy dzień z pozytywnym nastawieniem się, że możesz zrobić coś wspaniałego. A wkrótce zauważysz, że zaczynają się dziać w twoim życiu cuda. Pamiętaj świętować każdy udany krok, którego zrobiłeś po drodze. Może to być tak proste, tak piękne.
Poczuj to piękno w sobie i bądź wdzięczny za wszystko. Wierz mi, podstawą bogactwa jest wdzięczność. Możesz wierzyć albo nie. Kiedy będziesz nastawiony na wdzięczność, zauważysz dobre rzeczy w swoim życiu, co pomoże ci się skupić na pozytywnych relacjach. Kiedy tak się dzieje, wysyłasz pozytywne wibracje do wszechświata w połączeniu z pięknem. Wdzięczność przyspiesza proces manifestacji. Połącz to z uczuciem uznania, wdzięczności. Wtedy wszechświat może z łatwością odczytać Twoją wiadomość, którą wysyłasz, i odpowie Ci, dopasowując się do Twojej wibracji. Zacznij już dziś. Napisz sobie, za co jesteś wdzięczny i wprowadź wdzięczność w Twoje życie, a odnajdziesz swoją drogę do bogactwa, do duchowej obfitości i odnajdziesz swoją ścieżkę, która jest wewnątrz Ciebie. Rozpocznij już dziś. Spójrz w niebo. To prawo przyciągania. Spójrz w lustro i zaakceptuj to piękno w Twoim życiu, które jest. Weź swą łódź życia i płyń do celu. Niech się darzy. Wszystko, co najlepsze, jeszcze przed Tobą.